Dobry wieczór. Znowu dzisiaj po raz trzeci, a drugi raz na tym kanale. Mam dobre wieści. Jest ustawa Kaczyńskiego. Nie będę jej czytał, bo sobie sami ją Państwo możecie przeczytać. Jest w opisie adres. Ja tylko jeden krótki komentarz, żeby już nie męczyć. Otóż polega ona w zasadniczej swojej części na tym, że, uwaga, wojewoda, mianowaniec premiera, bez udziału sądu, w drodze decyzji przyznaje rodzaj odszkodowania od jednego pracownika dla drugiego pracownika na podstawie jakiegoś przekonania, że jeden pracownik drugiego zakaził. Jeżeli oczywiście jeden, ten co zakaził, nie pochwalił się testem raz na tydzień wykonanym za darmo w, przez tam w ostatnich czterdziestu ośmiu godzinach. To nieważne. Ważne, że jest to nawet śmieszniejsze niż ja myślałem. Myślałem, że to sądy mają orzekać, tymczasem orzeka w sprawie odszkodowania wojewoda. Wojewoda mianowany przez premiera, na razie pisowskiego. Oczywiście dopóki będzie stan epidemii lub stan zagrożenia epidemicznego, bo może w końcu zniosą ten, te stany. No nic, na tym kończę, żeby nie męczyć. Proszę o uprzejme przeczytanie. Tam są jeszcze różne zabawne lex, leges speciales, czy przepisy specjalne uchylające inne przepisy dotyczące różnych tam specjalnych kar i grzywien za nieprzestrzeganie tam obostrzeń na ulicach, w miejscach publicznych i tak dalej. A też zabawna jest definicja pracodawcy, bo trzeba było wymyślić nową definicję pracodawcy nieznaną kodeksowi pracy. Czyli ustawa łamie, kruszy, burzy w zasadzie cały dotychczasowy porządek prawny. Na tym kończę. Proszę oczywiście o kciuki w górę i subskrypcję. Proszę przeczytać ustawę i do zobaczenia. A oczywiście życzę wspaniałego śmiechu, no bo to jest bardzo, bardzo śmieszne. Kaczyński naprawdę jest idiotą.